Witam, przedstawiam Wam kolejne moje patenty, czyli gdy mamy problem z nałożeniem ciężarków na hantle, obciążenia, można zastosować kilka prostych metod. Tu mamy normalny zacisk, on fajnie wszystko wchodzi, trzyma się. Pierwszy problem jest następujący. Gdy zakładamy obciążenie, tu jest akurat ok, ale gdy założymy takie obciążenie, które nam nie zatrzyma się tutaj, bo hantelek jest taki bez tego grzbietu tutaj i spada. Jak to zatrzymać w prosty sposób? Fat gripy. Fat gripy pomagające w chwycie, pomagają też przy nałożeniu. Działa jak, yy, ja nie wiem, jak to się wałowo nazywa w mechanice, dystans, o, taki dystans nam robi, taką tuleję. Dodatkowo nakładamy już kolejny ciężarek i tak dalej. A, jeden zacisk i w razie co drugi. Tylko że drugi zacisk niestety mam za duży, a jaki mam na niego sposób? Ten sposób jest następujący. Zakładamy, zaciskamy, no i schodzi, jest lipa, nie? No to co? Mamy tu dętkę rowerową. Dętka rowerowa. Wkładamy tu przez tego chłopka. O, wkładamy na ciężarek. Teraz się trzyma pewnie. Zobaczcie. O, trzyma się pewnie. I tak można sobie kombinować. Dobra. Pozdro.